Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem KaMaL, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Grim Dawn. Zanim ruszymy dalej zwiedzać złamane wzgórza, to moi drodzy, skapnąłem się, że nie przeczytaliśmy jednej notatki ostatnio, którą zebrałem, więc nadróbmy to. Ostatnie dni Arkowi. Gdy to piszę, kolumny ciemnego dymu kłębią się nad portem, gdzie szaleństwo długo kiełkujące wśród niespokojnej ludności w końcu osiągnęło punkt krytyczny. Płonąca galeria kupiecka, opuszczona przez załogę i oswobodzona z cum, wbija się w grupę łodzi rybackich, pęka drewno, ogień szybko rozprzestrzenia się wśród żagli. Słyszę wrzaski na dziedzińcu poniżej szczęk żelaza niedaleko stąd kobieta krzyczy co chwilę, słowa są nierozpoznawalne. Przez długi czas obawialiśmy się, że nasza zguba nadejdzie ze strony barbarzyńskich plemion górskich, ale koniec końców staliśmy się narzędziami własnej zagłady wywołanej podstępnymi obietnicami nekromantów. Nie minęły jeszcze dwa księżyce od przeprowadzenia wielkich rytuałów kierowanych przez naszych dalekowzrocznych wielmożów. Rytuały mają zapewnić nieśmiertelność i nieprzemijającą chwałę Arkowi. Będąc sceptykiem, traktowałem to jako pozór, co najwyżej polityczną szopkę, lecz obrzęd zdaje się być tragicznym sukcesem. Rytuał ten był pomysłem nekromanty imieniem Uroboruk. Mężczyzna uwięziony w stopniach udręki, o którym mawiają, że nie ulega starości i nie może być w jakikolwiek sposób uśmiercony. Przywódcy trzech wielkich domów, wliczając mojego własnego patrona Laudosa Wagre, za sprawą złych pobudek udali się w podróż do wieży w zamiarze nakazania Uroborukowi zdradzenia swych tajemnic. Tutaj nieśmiertelność zadziałała przeciwko Uroborukowi, jako że został poddany najbrutalniejszym i najwymyślniejszym torturom, jakie tylko mogły być opracowane dla człowieka, który nie może umrzeć. Ostatecznie Uroboruk zgodził się poinstruować ich na temat rytuału. Wielomorzowie zaślepieni żądzą władzy... Co? Nie, własną żądzą nieśmiertelności, zbyt skwapliwie uwierzyli, że jego wola została złamana i zaakceptowali rytuał jako prawdziwy. Ale długi ten dziennik, jeny. Stało się jasne, że Ultarkowi istotnie zyskał pewną formę nieśmiertelności, jednak obietnica została wypełniona w okrutny i pokrętny sposób. Nasze ciała wciąż cierpią z powodu upływu czasu, a w końcu giną i ulegają rozkładowi, podczas gdy nasze duchy pozostają w nich uwięzione, na zawsze związane z tą krainą. Doświadczyłem tego osobiście, gdy podstarzali i chorzy bliscy śmierci podczas trwania rytuału zostawali jeszcze z nami. Ich ciała w widoczny sposób niszczały tak jak zwłoki, a jednak żyli dalej zdolni do mówienia i poruszania się, prawie tacy sami jak za życia, lecz nie do końca. Wszyscy, których ciała umierały, stali się w jakiś sposób mniej żywotni, mniej żwawi w myśleniu. Stali się jeszcze bardziej ściśle skupieni na tym, co najbardziej zajmowało ich w życiu. Niepokojące jest obserwować rodziny, które nie wiedzą, co czynić ze swoimi zmarłymi, lecz wciąż obecnymi ukochanymi bliskimi. Jeszcze straszniejsze są pogłoski o dzieciach narodzonych od czasu rytuału. Mówi się o potwornościach zdeformowanych i obleczonych w ciemne, przerażające pióra. Mawia się, że widziano wielu zbolałych ojców wędrujących w stronę złamanych wzgórz z tobołkami w ramionach, aby zostawić swoje wyrodne potomstwo siłom natury. Zgiełk walki i co? Zawodzenia unosi się poniżej. Spodziewałem się, że trochę jeszcze to potrwa, skoro walczący nie mogą umrzeć jak normalni śmiertelnicy. Siądę z mymi księgami i będę kontynuował pisanie w czasie, który pozostał, być może przez wieczność. To Gurwagra, skryba Arkowi. Jeny, strasznie długi dziennik, 3 minuty żeśmy to czytali. No ale dobra.
Przeczytane, możemy ruszać dalej. Jesteśmy, moi drodzy, właśnie w tych złamanych wzgórzach, tam gdzie ostatnio nie poszliśmy, tylko poszliśmy na wyżyny, jak pamiętacie.
I can't do that yet.
Ale te wyżyny chcę zostawić, bo jednak to jest inna lokacja. Także na razie nie chciałbym tego ruszać, zostawimy to sobie po prostu na później. Co ja mam za bonus taki ciekawy? Okrzyk bojowy, aha. Z jakiegoś przedmiotu jest w ogóle. No, także te wyżyny, moi drodzy, na razie sobie zostawimy. A tu chyba walniemy kółko, o ile się dobrze orientuję. Nie wiem, no chodźmy tutaj. Tu coś z fabularką jest związane. Stare blizny, o Kalderos, okej. Nareszcie go znaleźliśmy, bo już widzę na radarze. Także fajnie. W końcu chłopak się widzimy. <laughs> W końcu te stare blizny sobie wykonamy. Bo w sumie wszystkie podpunkty zadania zrobiliśmy, a nie spotkaliśmy jeszcze właśnie Kalderosa.
That skill's not ready.
Jak widzimy, Kalderos jest tutaj, czyli dobrze myślałem, że nie pominąłem go nigdzie, tylko po prostu no, nie mogłem go nigdzie znaleźć. Aha, dobra, on jest tam dalej, okej. Także zaraz go spotkamy, pogadamy z nim.
I can't do that yet.
Kogo my tu mamy? Balrazar. Okej. Sklepmy dziada! Dobra, zginął. Okej, dużo rzeczy oczywiście z bossa. Bonus reputacji, super. Ej, panowie, wy mnie tu bijecie, ja tu lód mam, no nieładnie tak.
That skill's not ready.
Ja chcę polutować. Andrzej. Kto mnie tu jeszcze bije? Wy mnie tu bijecie. Ja nie lubię gości z kuszami, no. Ale to powiem wam szczerze, nawet taka ciekawostka ze średniowiecza. Jak właśnie wymyślono kuszę, to właśnie jak przykładowo jakaś strona przegrywała bitwę i brano jeńców, to kuszników jako jeńców nie brano, tylko ich od razu zabijano, bo uznawano ich za takich nieuczciwych, że oni biją się z dystansu, podczas gdy cała reszta się kroi na miecze, nie?
I can't do that yet.
<laughs> I właśnie kuszników nigdy nie brano jako jeńców, tylko od razu ich zabijano. To taka ciekawostka historyczna, bo musicie wiedzieć, że ja historią również się bardzo interesuję. Zresztą miałem historię rozszerzoną w liceum.
I can't do that yet.
Niestety matura mi najlepiej nie poszła, ale no cóż, nie, powiem wam, matura z historii jest strasznie dziwna, bo ona jakby nie opiera się na wiedzy, ale na interpretacji obrazków i to jest naprawdę głupie moim zdaniem, no ale dobra, no nie będę reformował, prawda, systemu matur, no. <laughs> Aż taki kompetentny to nie jestem, jeśli w ogóle jestem. Kalderos. Zrobiłeś to, o co prosiliśmy, miło mi to widzieć, oligarchów już nie ma. Wraz ze zniszczeniem ich zatrutych dusz ta ziemia zacznie się odradzać, z czasem. To, o co następne cię poproszę, będzie dużo bardziej wymagającym wyzwaniem. Wow. Co jest następne? Wielki kapłan Zartuzelan, nie wiem, jakie te imiona są skomplikowane, był Arkowianem, przez którego wszyscy nekromanci świata zostali wygnani do stopni udręki. Nawet po śmierci kontynuuje gromadzenie zagubionych dusz Arkowian, by wysłuchiwali jego przeklętych kazań. Przyszedł czas, by rozproszyć jego trzódkę i wygnać tego heretyka z tego świata. Udaj się w głębiny stopni udręki. Na trzecim poziomie odnajdziesz kapłana i jego wypaczony ołtarz. Wypędź go z tego miejsca, a ja dołączę tam do ciebie. I podejrzewam, że to jest to.
Prawda? Dobrze mówię, czy źle mówię? Stopnie udręki, tak jest. Jesteśmy. Dobra, no to co, moi kochani, zwiedzamy. Kolejne ruiny, kolejne ciemnie, spoko. Akurat w hack and slashach mi się to podoba. Zwiedzanie sobie właśnie takich sympatycznych ruinek, tylko jakby się te potwory nie odradzały, jak ja wracam do gry, to naprawdę byłoby super.
That skill's not ready.
No bo wiecie, no z jednej strony fakt, to jest okazja do dużego grindowania, nie? Ale z drugiej strony tak sobie myślę, wiecie, ja nie chcę grindować postaci w tej grze, ja chcę tylko i wyłącznie poznać fabułę. I na przykład mnie irytuje to pojawianie się ciągłe potworów w lokacji, którą już wcześniej oczyściłem. Więc wydaje mi się, że twórcy powinni wprowadzić taki wybór, jakby czy chcesz, żeby potwory się respiły w twojej lokacji, którą już zwiedziłeś, czy nie.
I can't do that yet.
I to by było naprawdę fajne. No ale no niestety, dobra, to będzie na sprzedaż. A, pamiętałem sprzedać itemki właśnie, <laughs> poza odcinkiem.
That skill's not ready.
Krzyk burzy elektryzujący. Kim ty jesteś, chłopak? Czemu ty się krzyk burzy nazywasz? Bo jakoś nie krzyczysz na mnie. <laughs> Dobra. Kolejne rzeczy. Dobra, te płyty pozbieramy. W ogóle śmiesznie, moi drodzy, powiem wam szczerze, że ja te płyty sprzedaję, bo nawet nie wiem, jak ich użyć. <laughs> No i widzicie, i tak kurde. No nie ogarniam tej gry naprawdę pod pewnymi względami. I raczej się... Powiem wam tak, no to pierwsze podejście, nieważne w jakiego hack and slasha gram, to każde moje pierwsze podejście do niego jest takie, wiecie, no, że dobra, chcę tylko poznać fabułę, nie chcę grindować postaci, ani nic z tych rzeczy.
That skill's not ready.
Po prostu chcę sobie poznać fabułę luźno. Także no mówię, przy pierwszym podejściu nie skupiam się na takich rzeczach, zazwyczaj jak sobie przejdę już raz hack and slasha, poznam tą fabułę i tak dalej, to wtedy po prostu robię sobie drugą postać, gram od nowa i wtedy tą postać właśnie grinduję na maksa, jak się tylko da.
I can't do that yet.
Chociaż powiem wam, ja akurat takim wielkim fanem grindowania postaci w hack and slashach nie jestem. Ja osobiście jednak wolę gry, które, wiecie, się przechodzi i się odkłada na półkę, chociaż wiadomo, nie wszystkie też, nie?
That skill's not ready.
Gdybym miał tak cały czas, no to, znaczy gdybym miał tak w każdym przypadku, no to bym nie lubił gier MMO na przykład, a muszę przyznać, że The Elder Scrolls Online strasznie mnie wciągnęło jakiś czas temu. Tylko niestety musiałem zrobić format komputerka, <laughs> chyba w zeszłym roku.
I can't do that yet.
No, w zeszłym roku i przez to, wiecie, nie miałem niestety kiedy pobrać The Elder Scrolls Online, bo po pierwsze ta gra strasznie dużo waży i musiałbym chyba coś wywalić z mojego dysku. Albo na C bym zainstalował tam, gdzie mam najwięcej miejsca. No i po pierwsze, znaczy po drugie, moi drodzy, musiałbym zużyć cały mój pakiet nocny internetu, więc no wiecie, nie mogę się tak jakoś zebrać w sobie, żeby to The Elder Scrolls Online pobrać, a mówię, to jest tak świetne MMO, mnie to tak wciągnęło, kurczę.
I can't do that yet. I don't have enough energy.
Świetnie się w to grało, pamiętam. Nawet, powiem szczerze, bo pewnie o tym nie wiecie, ale ja, moi drodzy, swoją przygodę z jakimś tam już trochę poważniejszym nagrywaniem i tak dalej zaczynałem na Twitchu. Ja w ogóle robiłem streamy na Twitchu kiedyś, <laughs> w zeszłym roku. Lokacja się nazywa Ból. To nieźle. No, moi drodzy, robiłem streamy na Twitchu, to tak ciekawostka dla was. W sumie co ja tam streamowałem? No, różne rzeczy. Przechodziłem sobie na przykład Try na jedynkę na streamie, no dobrze mówię, na streamie, na Steamie chciałem powiedzieć. Na streamie graliśmy w GTA Online na streamie.
I can't do that yet.
I między innymi grałem też w Fortnite'a chyba, z tego co pamiętam, bo wtedy była no, modna na tą grę, więc pobrałem ją sobie, pograłem chwilę i odinstalowałem, bo no nie lubię tej gry, no co ja wam będę dużo gadał.
I'm out of energy.
Nie podoba mi się ten Fortnite. Znaczy w ogóle nie lubię, wiecie co, trybu Battle Royale. No, jakoś nie wciąga mnie on zbytnio. Co my tu mamy? Dobra, będzie na sprzedaż. Jakoś, mówię, za Battle Royalami jakoś nigdy nie przepadałem.
That skill's not ready.
Nieważne, czy to Fortnite, czy PUBG, czy nie wiem, Call of Duty Warzone, czy jeszcze inne takie rzeczy. No. Po prostu Battle Royale najzwyczajniej w świecie nie lubię.
My energy is low.
Nie wciągał mnie nigdy jakoś specjalnie. No o czym to ja mówiłem? Aha, że wow, że właśnie robiłem sobie te streamy na Twitchu i w sumie nawet tak nie było źle z tą oglądalnością, powiem wam szczerze, w rekordowym momencie miałem chyba 20 osób na streamie, także nawet dużo. No ale no, także od tego się tak moja przygoda zaczęła, ale w sumie, wiecie, jak ja bym poszedł w streamy, to robiłbym te streamy codziennie.
That skill's not ready.
Ale streamowanie trochę mi nie odpowiada, jeśli chodzi o mój harmonogram dnia, no bo wiadomo, tu chodzę do szkoły, no to wiadomo, w szkole też się trzeba uczyć i czyli mam na myśli to, że trzeba poświęcać się szkole również po czasie szkolnym. Więc streamów nie dałbym najzwyczajniej w świecie rady też robić, a po drugie mój pakiet internetu po prostu nie domagał. Więc stwierdziłem, że nie ma to sensu i odpuściłem sobie to streamowanie. No a później właśnie zacząłem nagrywać, bo stwierdziłem, że skoro nie mogę streamować, no to będę sobie nagrywać gry. No i w sumie nagrywanie chyba mi idzie nawet lepiej niż streamowanie, wydaje mi się.
That skill's not ready.
Lepiej mi wychodzi po prostu. I na nagrywanie też mam czas, bo wiecie, jednak prościej jest nagrać jednego dnia odcinek półgodzinny, niż streamować codziennie po kilka godzin, nie?
I can't do that yet.
A mówię, no... Znaczy powiem wam tak, gdybym... Inaczej, jeśli miałbym nieograniczony internet, to po pierwsze. <laughs> Po drugie, jeśli bym chodził... Jeśli bym normalnie pracował, a nie chodził do szkoły, nie studiował, tylko właśnie już pracował normalnie, to trochę by to zmieniło postać rzeczy. Bo ja wtedy jednocześnie wydaje mi się, żebym i nagrywał, i streamował, no bo wiecie, w pracy jednak się głównie poświęcasz tylko i wyłącznie, kiedy jesteś w pracy, nie?
I can't do that yet.
W tych godzinach pracowania. Ale Właśnie jeśli chodzi o szkołę, no to musisz trochę poświęcić poza szkołą, pouczyć się na coś i tak dalej. Więc ale pójdziemy sobie tak. Więc wydaje mi się, moi drodzy, że właśnie streamowanie dla kogoś, kto studiuje, no byłoby trochę trudne, nie? Także stwierdziłem, moi kochani, że... Kurde, jak ja się do tych szkieletorków tam dostać? Aha, tutaj jest przejście, dobra. Także, moi kochani, stwierdziłem, że nie ma po prostu, no, sensu to streamowanie, bo zarówno mój internet, jak i mój harmonogram dnia nie daje rady. Więc stwierdziłem, że właśnie będę nagrywał i mówię, jak już kiedyś tam, wiecie, jakoś ustabilizuję się, powiedzmy, tak, będę miał jakąś tam pracę stabilną, stałą, będę jakiś tam miał harmonogram swój dnia stały, to i nieograniczony internet, to jest najważniejsze, nieograniczony internet, to wtedy myślę, że o streamowaniu możemy pomyśleć.
I can't do that yet. That skill's not ready.
Teraz streama, moi drodzy, ewentualnie, dostałem tam w ogóle ktoś w komentarzach się pytał o streamy, pamiętam. Także takie krótkie info. Streamy mogę robić maksymalnie raz w miesiącu, nie więcej, bo internet po prostu <laughs> mi umrze i nie będziecie mieli filmików. Także mówię, no nędza, jeny, te lokacje się tak mrocznie nazywają. Także mówię, moi kochani, streamy mogę robić raz w miesiącu co najwyżej i tylko i wyłącznie w jakości HD, nie więcej, bo internet po prostu umrze w kilka minut.
That skill's not ready.
Więc najlepiej wiecie co, ja bym streamy mógł robić 21 dnia każdego miesiąca, bo to są takie dni, kiedy ja mam ostatni dzień pakietu internetu.
That skill's not ready.
Co oznacza, że wiecie, wtedy już mam to, no tak powiedzmy sobie szczerze, w życiu ten internet, nie? Że już wtedy to wiecie, pobieram wszystko, co tam mam i tak dalej, no bo skoro ostatni dzień, no to już wykorzystam maksymalnie ten pakiet, jaki mi został. Także tak właśnie robię, że
That skill's not ready.
w ostatni dzień pakietu właśnie pobieram wszystko, co mogę, czy to na konsoli, czy na kompa. No i też poza tym, no pobieram wszelkie update'y, pobieram wszelkie gry, jakie chcę i tak dalej. I właśnie wydaje mi się, że tego 21 moglibyśmy live'a zrobić faktycznie.
I can't do that yet.
O cholera, ten co mnie zabił ostatnio. Także, moi drodzy, no nie wiem, no wydaje mi się, że jeny skąd te... Kurde, jeszcze mnie zamknął w klatce, skąd te lagi są, no. Także moi kochani, wydaje mi się, że właśnie 21 każdego miesiąca możemy live'y robić.
I can't do that yet.
Myślę, że byłoby to dobre. Dobra, na razie sklepmy tego ciecia jednego. Jak on mnie zabił wtedy, to ja nie wiem. No ale no jakoś tam zabił, nie? Trudno. Już nie myślmy o tym. No, także mówię, moi drodzy, 21 dnia każdego miesiąca live'a mogę robić.
I can't do that yet.
I wiecie co, może nawet 21 w tym miesiącu spróbujemy taki eksperymentalny live, zobaczymy, jak to w ogóle technicznie wyjdzie i tak dalej. Bo w sumie na YouTubie live'ów nie robiłem, robiłem je na Twitchu. Także no na Twitchu już to ogarniam, ale na YouTubie niekoniecznie.
That skill's not ready.
Chyba, że na Twitchu bym odpalił, no nie wiem. Zobaczymy. Zobaczymy.
Bo na Twitchu powiem wam szczerze, że nawet kilka ludzi mnie tam zaobserwowało.
My energy is low.
<laughs> Jak robiłem, nie wiem, chyba 4 streamy łącznie zrobiłem na tym Twitchu. Także mówię, no kilka ludzi mnie tam zafollowkowało. Więc nie wiem, może się do nich odezwę, że ej, słuchajcie, ja tu na YouTubie pracuję.
My energy is low.
Ja tu pracuję na YouTubie, na Twitchu mi już nie ma, czy coś, no nie wiem, może się do nich odezwę, byłoby śmiesznie w sumie, jakby przyszli na ten kanał. No zobaczymy. Przydałoby się chyba.
I don't have enough energy.
Pamiętam, że faktycznie takich kilka osób na tym moim kanale było, co faktycznie siedziało i oglądało każdego live'a, także było mi wtedy mega miło, no bo jednak wiecie, obejrzeć odcinek pół godziny, no to trzeba mniej czasu, nie?
My energy is low.
A siedzieć na live'ie powiedzmy tam 4 godziny, no to trochę trzeba już tego czasu poświęcić, tego swojego dnia, nie? I że ktoś poświęcał ten czas tylko i wyłącznie mi, no to było mi naprawdę miło z tym.
I don't have enough energy.
Oczywiście, jak wy też poświęcacie swoje pół godziny na obejrzenie tego odcinka, to też jestem wdzięczny, to nie tak, że tylko na live'ach. Ale tak ogólnie jest to miłe, jak wiecie, patrzę w statystyki moich filmów i patrzę, że faktycznie ludzie oglądają te filmy, nie?
I don't have enough energy.
To jest naprawdę strasznie miłe. Tylko jeszcze te cholerne lagi mnie irytują <laughs> w tej grze. Nie wiem, skąd one się biorą. Ale śmiesznie, bo dysku nie mam zapchanego. A właśnie takie frizowanie gry, którego ja doświadczam, bierze się z właśnie przepchanego dysku.
That skill's not ready.
Także nie wiem, jaki jest powód naprawdę tego. Może później pogrzebię Grim Dawn Random Freezes czy coś takiego. Dobra, tu nic ciekawego nie ma. A, w ogóle, moi drodzy, jeszcze jednej rzeczy chcę wspomnieć.
I can't do that yet.
Strasznie mnie zirytował wczoraj algorytm YouTube'a. <laughs> Pod pewnym względem, bo wiecie, jak to jest, no obejrzycie jeden filmik w jakiejś tematyce i od razu YouTube wam poleca milion takich filmików, nie? Także, no tak działają algorytmy. Więc ostatnio obejrzałem sobie jeden filmik z...
I can't do that yet.
Cholera jasna. Wiecie co, dajcie mi chwilę, zrobię cięcie. Dobra, jestem po cięciu. Nie, wiecie co, chciałem zrobić to cięcie, bo bałem się, że nagranie mi się nie zrobi w pełnych 60 FPS-ach już od tylu cięć.
I can't do that yet.
Bo jakoś strasznie dużo mi się ścina tą grę, więc... Wow, ale pancerz fajny. Więc stwierdziłem, że po prostu zrobię cięcie. Dobra, lecimy dalej. No, chciałem powiedzieć o algorytmach YouTube'a, bo moi drodzy, ja ostatnio sobie prywatnie przechodzę Metal Gear Solid, całą serię, od jedynki aż po piątkę chcę przejść. Bo mam wszystkie części, mam Metal Gear Solid 1, 2, 3, 4, jak się ta część nazywa?
That skill's not ready.
Peace Walker oraz właśnie piątkę Ground Zeroes i The Phantom Pain. Chciałem nagrać na początku, ale to wiecie, po pierwsze musiałbym kupić nagrywarkę do konsoli, a po drugie, jednak wiecie co, na Metal Gear Solid zależy mi jednak, żebym tą fabułę poznał sam sobie po raz pierwszy. Bo ona jest tak mega wciągająca i tak świetna, że Chciałbym się nią tak, wiecie, w pełni prywatnie zaangażować, nie?
I can't do that yet.
Dlatego właśnie też Metal Gear Solid nie nagrywam, tylko przechodzę sobie samemu. No. Także moi drodzy, i obejrzałem właśnie na YouTubie jakoś tam przypadkiem jeden filmik związany z Metal Gear Solid.
That skill's not ready.
I nagle YouTube kilka dni później w algorytmie polecił mi film, który w tytule spoilerował całą... Znaczy inaczej, zaspoilerował mi zakończenie Metal Gear Solid 5, The Phantom Pain. Po prostu jak ja to zobaczyłem, to myślałem, że mnie strzeli coś, nie?
That skill's not ready.
Tak się wkurzyłem, bo kurde, wiecie, ja osobiście dopiero przeszedłem drugą część Metal Gear Solid. Dzisiaj będę sobie zaczynał trzecią. I kurde, tak się naprawdę zirytowałem, jak ja to przeczytałem, ten tytuł gry, nie? Znaczy tytuł tego filmiku, że naprawdę się mega wkurzyłem na YouTube'a, nie? <laughs> Po prostu walnąłem takiego focha, że wyłączyłem YouTube'a, nie włączyłem do końca dnia.
I can't do that yet.
No bo kurde, to jest naprawdę mega chamskie, że po pierwsze ktoś nazywa filmik tytułem... Kuźte, co ja mam z tym tytułem? Ktoś nazywa filmik zakończeniem gry, no jest to moim zdaniem za przeproszeniem kurestwo takie coś. Ja naprawdę spoilerów nie cierpię, bo ja mam dobrą pamięć i jak przeczytam jakiś spoiler, to go zazwyczaj zapamiętuję, no i...
That skill's not ready.
No. Dlatego tych spoilerów wręcz no tak nie cierpię. Skąd te cholerne lagi? Jeju, czemu to się tak zacina? Andrzej, co jest? No, także moi drodzy, no wkurzyłem się i to nieźle. No to więcej pancerza mam sobie weźmy. Wkurzyłem się hardo, nie powiem. No ale cóż, no. Także no niestety mam świadomość tego, jak się kończy. Poczekajcie, muszę zrobić kolejne cięcie. Dobra, mam nadzieję, że będzie już lepiej. Wybaczcie za te cięcia, ale mówię, coś mi strasznie dzisiaj grę ścina.
That skill's not ready.
Nie wiem czemu. Ale dobra już, no. Powinno być chyba okej. Tu mamy kaplicę, zaraz się nią zajmiemy. No także, moi drodzy, ten algorytm YouTube'a strasznie mnie wczoraj zirytował, naprawdę, bo to właśnie wczoraj tego na ten spoiler się natknąłem.
That skill's not ready.
Muszę przyznać, że to jest właśnie strasznie wredne, że ktoś nazywa swój filmik zakończeniem jakiejś gry, nie? Albo spoilerem. Jak mnie te lagi wkurzają już, no! Skąd to się bierze? Ja pierniczę. No także, no jest to strasznie irytujące i wredne, zacznijmy od tego, że jest to najzwyczajniej w świecie po prostu wredne, że ktoś tak robi.
I can't do that yet.
Także no cóż. Niestety muszę z tym nie no, zaraz mnie po prostu... Czemu to się tak zacina, no? Jeny.
That skill's not ready.
Już nie będę tysiąca cięć robił. Pierdziele, o co chodzi? O co tej grze chodzi, no?
That skill's not ready.
Nie wiem, nie wiem, no a to tylko dzisiaj jakieś takie... Nie wiem, Windows coś robi w tle, czy co? A koleś mnie w ogóle z pioruna wali, co ty, Zeus jesteś? Andrzej, co ty?
Czy to już wszyscy z tej kaplicy? Nie, jeszcze ten.
I can't do that yet.
Skąd te ściny? Do cholery jasnej. Dajcie mi chwilę. Dobra, mam nadzieję, że będzie już w porządku. Jak nie, to przepraszam. Ochrona Herolda, amulet epicki. W sumie mój ma więcej bonusów. Ale dobra, niech będzie. Będzie na sprzedaż. To gorsze. Tu duchowość wymagana. O, to jest spoko. Weźmy to sobie. Dobra, nie wiem skąd te lagi, już irytuję się naprawdę. Nie wiem skąd, ale no, kurde, no dobra, już myślałem, że mi grę zacięło znowu. Nie wiem skąd to się bierze naprawdę, bo kurde już naprawiam to na wszelkie sposoby. Skrzynia ze skarbem, to skrzynia jest zapieczętowana przy pomocy ciężkich łańcuchów. Będziesz potrzebował laski dynamitu. No i mam laskę dynamitu. Także proszę mnie to dać, jeny, ile rzeczy. No i te lagi, no pierdziele w dupę mać, no czemu to się tak zacina? Dobra. A, miecz -1 obrażeń. <laughs> To nieźle. Zarąbisty miecz. <laughs> -1 obrażeń. Dobra. Eksplorujmy dalej.
That skill's not ready.
I bardzo, bardzo was przepraszam za te ściny w tym odcinku. Nie wiem, co się dzieje. Czy mój komputer coś po prostu robi w tle, czy może jakiegoś procesu nie wyłączyłem? Nie wiem, nie wiem. Jest to dziwne, bo Grim Dawn nie jest jakąś wymagającą wielce grą. Więc naprawdę nie mam pojęcia, o co chodzi. Naprawdę nie wiem, co się dzieje. Dobra, czy ja już zwiedziłem całe to? Zwiedziłem. A nie, tam jeszcze jest do zwiedzenia. Dobra, czyli musimy się wrócić. Musimy się wrócić i udać się tam, dobra. Czekajcie chwilę, bo stąd przyleźliśmy, tak, czyli musimy iść tam teraz. Nie wiem, nie wiem skąd. No skąd te ściny do cholery, no, jeny. Sorry, że się tak drę, ale po prostu szlak mnie trafia z tym. Bo czemu to się tak zacina, no? Przecież nie odpaliłem nic nagle w tle, nie wiem, po prostu... Granie na tym Windowsie 10, naprawdę, powiem wam, że odkąd zainstalowałem Windowsa 10 mam same problemy z tym komputerem, nie, naprawdę. Tak mnie ten system drażni.
I can't do that yet.
O cholera, boss. Dobra, lecimy. Jest ten kapłan cały. Wow, wow, wow. Ostrożnie. Kurde, zaraz... O nie, tu nie ma mostu. Dobra, spokojnie.
I can't do that yet.
Ja w ogóle nie wiem, kto mnie tak obił hardo. Ej, co jest?
Aha. Jen, jeszcze gra mi się zacięła, no o co chodzi dzisiaj ci komputer, no? Co ty? Kurde. <laughs> Andrzej. No i bez kitu, ja nie ogarniam się z moim kompem dzisiaj dzieje, nie? No po prostu zacina się na każdy możliwy sposób, nie? Dobra, ja tu robię cięcie, przywitam się z wami tam na miejscu. Dobra, witam was, moi drodzy, z powrotem. Wiem już chyba najprawdopodobniej, o co chodzi z tym, że mi się cały czas zacina od czasu do czasu Grim Dawn, te właśnie random freezes.
I can't do that yet.
Dobra, już czaję, o co chodzi. Mhm, super, już ginę, no nawet nikt do mnie jeszcze nie podszedł. Czemu ta gra ma taki chory stopień trudności?
I can't do that yet.
What the fuck? Dostałem jakiegoś pioruna w ogóle. No i zginę. Wykrwawię się. Dobra. Jeszcze dycham. No ten koleś jest za mocny, no what the hell. Tak, jeszcze ja się zacinam na moście, no po prostu super jest.
I can't do that yet.
Dobra, lecimy z nim teraz.
I can't do that yet.
Trochę mu obrażeń zadam. Uciekaj, kur... Czemu mnie to respi tutaj? Dobra, moi kochani, jestem z powrotem. Teraz trochę się wycwanię. Cyk! Jak się wkurzę, to tu ucieknę i użyję szczeliny. Taki sprytny jestem.
That skill's not ready.
Chodź tu, sukinsynu. Dość cię mam. No ale no kurde, jak ty pizgasz jakimś... Co to?
I can't open that.
Aha.
I can't do that yet.
No to super, nie otworzymy teraz tego.
That's locked.
Kurde.
That skill's not ready.
Dobra. Nie, ja ginę, ginę, ginę. O kurde. Powiedzcie, że ta moja szczelina została tam. Powiedzcie, że ta moja szczelina tam została.
Yet.
Dobra, jest, moi kochani, zabiłem go. Dobra. Ja pierdzielę, co to było? Zapiski Zaratuzela. Dobra. Czy jakiś tam dziennik. Tu bardzo dużo pancerza do budków. Dobra, nawet nie wiem, ile ten odcinek już trwa, nie? Już tyle nagrywam. Dobra. Masakra po prostu, nie? Ten odcinek to była jakaś jedna wielka drama.
Masakra, co to było? Pogadajmy. Zniszczyłeś tego kapłana, a więc zakończone. Mój mistrz będzie rad za twoją pomoc, obdarzy cię tym oto kluczem. Okej, to jedyny sposób otworzyć starożytne miejsca rozsiane po tym świecie. Starożytne miejsca? Tak, wiele drzwi zapieczętowano wieki temu przez starożytne moce, o których wiedza przepadła. Drzwi znajdujące się przed tobą również są tego typu, ale uważaj, klucz ulegnie zniszczeniu zaraz po użyciu, a te drzwi na powrót zapieczętują się za tobą. Gdy znajdziesz się wewnątrz, jedynym sposobem na wyjście będzie pokonanie mistrza Inkwizytorium lub śmierć. Rozumiem. Nie chce mi się z tobą gadać. Spiesz się, nie będą otwarte. Aha. Ale teraz umiem wytwarzać kościany klucz, ale dobra, ja nie chcę tam iść teraz. To, dobra, nie w tym odcinku już, moi kochani, bo naprawdę nie wiem, ile ten filmik już trwa. I bo już się pogubiłem, bo będę musiał strasznie dużo cięć porobić, bo ja dużo razy tu ginąłem. Także dobra. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. Mówię, nie mam pojęcia, ile to trwa, także... No cóż, no widzimy się jutro w kolejnym odcinku z Grim Dawn. Na razie.